Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Lecimy dalej z recenzjami perfumowymi. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o skoncentrowanym olejku perfumowym od marki Afnan. Jest to Fakhar Al Jamaal. Bardzo ciekawa i sympatyczna pozycja teraz na zbliżającą się wiosnę. Jeżeli chcecie spróbować arabskich zapachów, a boicie się tych takich hardkorowych, ciężkich i intensywnych, to myślę, że będzie to ciekawa i godna pozycja. Także jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat tego zapachu, no to oczywiście zachęcam, aby zostać ze mną dalej. Jak wiecie, w moich zbiorach marka Afnan już zagościła. Tym razem mamy do czynienia ze skoncentrowanym olejkiem perfumowym, czyli nic innego jak po prostu perfumy w olejku. Są one pozbawione alkoholu, także dla osób uczulonych na alkohol myślę, że będzie to spoko opcja. Jest to zapach, który ochoczo chwyciłem, dlatego że również był delikatnie użyty, więc jego cena była bardzo atrakcyjna. Po przeczytaniu opisu stwierdziłem, że fajna będzie to opcja właśnie na zbliżającą się wiosnę oraz lato, ponieważ mamy tu takie kwiatowo-owocowe klimaty z nutami drzewnymi, trochę w stylu ostatniego zapachu, który mogliście zobaczyć, czyli Noora od Al Haramain. Też tam mieliśmy takie kwiatowo-owocowe klimaty z nutą bursztynu. Tu wydaje mi się, że będzie więcej takich owocowo-kwiatowych i drzewnych z kolei aromatów, także zapraszam do prezentacji opakowania. Samo opakowanie wygląda bardzo elegancko, bardzo strojnie, niby w stylu arabskim, ale muszę Wam powiedzieć, że mi te wzory i kolory kojarzą się z latami 60. i 70., ponieważ to w tym czasie były modne właśnie takie intensywne pomarańcze, żółcie, brązy, więc styl kolorystyczny dla mnie jest właśnie lat 60. i 70. Opakowanie wygląda całkiem ciekawie. Oczywiście standardowo, jak to z reguły w arabskich zapachach bywa, mamy z jednej i z drugiej strony napisy w dwóch alfabetach. Opakowanie już zobaczyliście, ta kolorowa osłonka jest zdejmowana. Tu już mamy bardziej takie przytłumione barwy, mniej tutaj się zdecydowanie dzieje. No ale jak wiecie i znacie styl arabski, to buteleczki do olejków perfumowych wcale takie proste nie są i tak samo jest w tym wypadku. Zobaczcie, jak przepięknie wygląda buteleczka perfum. Jest bardzo ciężka, jest metalowa, coś co bardzo lubię, dlatego że no po prostu jest ciężka. Mamy tu fejkowe czerwone kryształy, nazwę marki, oczywiście puste przestrzenie, dzięki czemu możemy zobaczyć, ile jeszcze perfum nam zostało. Korek również metalowy, odkręcany ze szklanym aplikatorem, jak to zawsze bywa. Tak buteleczka prezentuje się w dłoni. Zobaczcie, jak przepięknie wygląda. Moim zdaniem no jest to coś, co po prostu charakteryzuje kraje arabskie. Mi się bardzo podoba, jak wiecie, ja lubię taki styl.
Co tu dużo mówić, no ale już koniec gadania na temat wyglądu zewnętrznego, przejdźmy do zawartości. Na pierwszy rzut, jak sobie powąchamy aplikator, czujemy mocne orzeźwienie, mocne takie owoce w połączeniu z kwiatowymi nutami. Tych drzewnych aromatów tutaj nie czuć na pierwszy rzut. Natomiast jeżeli naniesiemy perfumy na skórę i one zaczną pracować z ciepłem naszego ciała, trochę te owoce i kwiaty zaczną się wzmacniać, robić bardziej słodkie, przez co te drzewne nuty, bardziej takie orientalne, zaczną z tego zapachu wychodzić. Jest to pozycja bardzo zwiewna, bardzo przestrzenna, bardzo taka słoneczna, bym powiedział, tak samo jak właśnie wygląda sama butelka. Też kojarzy mi się trochę właśnie z takimi zapachami czystości, luksusu krajów arabskich, czyli właśnie jakaś świeżo wyprana pościel w bardzo luksusowym płynie do płukania. Zapach jest bardzo taki wesoły, nie jest absolutnie inwazyjny. Oczywiście znajdą się osoby, które powiedzą, że zapach jest ciężki, bardzo intensywny, no i niestety nie zdzierżą go. Natomiast ja muszę Wam powiedzieć, że z tych zapachów, które ja posiadam, czyli tych różnych takich ciężkich, bardzo intensywnych, dla mnie ten zapach ciężki nie jest. Owszem, projekcja tego zapachu i moc tego zapachu jest jak najbardziej duża, natomiast sam w sobie zapach wcale nie jest ciężki i agresywny. Ma on właśnie takie świeżo, owocowo-kwiatowe nuty, ale w stylu arabskim. To warto podkreślić, dlatego że nie będzie to absolutnie słodycz owoców ani kwiatów w naszym tu europejskim wydaniu. Jeżeli macie już trochę doświadczenia z arabskimi kompozycjami, to będziecie wiedzieć, o czym mówię. Jest to po prostu kwiatowość i owocowość, ale właśnie w stylu arabskim. Bardzo przyjemna, elegancka pozycja, którą warto się zainteresować, jeżeli chcielibyście zacząć jakąś przygodę z arabskimi perfumami, ale boicie się trochę tych hardkorowych nut udu, takich bardzo animalnych, mocno agresywnych, świdrujących w nosie, to wydaje mi się, że na start tego typu kompozycje będą dla Was jak najbardziej na plus. Właśnie te wszystkie owocowo-kwiatowe, ale w stylu arabskim. One mają zupełnie inny wydźwięk niż nasze tu europejskie zapachy właśnie z takimi nutami. Wstępne informacje na temat tego zapachu już macie. Przeczytam Wam, co znajduje się w środku tego zapachu. No i oczywiście, jak to z reguły z takimi mniej znanymi zapachami bywa, dosyć ciężko trafić na takie właściwe źródło, jeśli chodzi o skład zapachu, ponieważ Fragrantica mówi nam co innego, Natomiast ja pokusiłem się i wszedłem na stronę producenta, z której Wam przeczytam składniki, a dla porównania tych składników przeczytam Wam jeszcze skład, który ma na swojej stronie ten sklep z Berlina z orientalnymi perfumami, który mogliście już widzieć u mnie na kanale przy okazji oglądania vloga z Berlina. Jeżeli nie widzieliście, no to oczywiście koniecznie zachęcam, wyświetli Wam się odnośnik do tego vloga. I na ich stronie jest trochę ten skład bardziej rozbudowany, część składników się pokrywa, ale jest dodanych ich więcej. Więc kto tu ma rację? Ciężko stwierdzić. Przeczytam Wam najpierw stronę producenta, a później właśnie te dodatkowe składniki, które znajdują się w arabskim sklepie z różnymi arabskimi dobrociami w Berlinie. Patrząc na to, co znajdziemy na stronie producenta, to mango, piżmo, kamelia, różowy pieprz, drzewo sandałowe, bursztyn, jaśmin i słodycz. Jest tu napisane po prostu sweet, więc domyślam się, że różne składniki takie w stylu gourmand, ponieważ zapach jest delikatnie słodki. No a teraz przeczytam Wam skład, który znajduje się właśnie w tym sklepie w Berlinie. I w nucie głowy znajdziemy cytrynę, pomarańczę, mango, które się właśnie powtarza, czarną porzeczkę, truskawkę, ananas, wiśnie, gruszka, drzewo sandałowe, drzewo różane, wanilię oraz piżmo. W nucie serca znajdziemy magnolię, geranium, tuberozę, frezję oraz kamelię. Tu kamelia właśnie się znów powtarza. I w nucie bazy drzewo różane, cedr, paczule, drzewo sandałowe, wetiwer, piżmo, wanilię oraz bursztyn. Bursztyn też tu się nam pojawia. Także widzicie, ten skład jest tutaj bardziej rozbudowany i zgodzę się z tym, że jak najbardziej znajdziemy tutaj cytrusy, znajdziemy czarną porzeczkę. To jest coś, co bardzo, bardzo rzadko pojawia się w arabskich perfumach. Gdy wąchamy tak właśnie prosto z aplikatora, czujemy cytrusy, czujemy trochę słodyczy, czujemy kwiatowość i czuć tą świeżość i taką lekką kwaśność czarnej porzeczki. Natomiast jeżeli nie lubicie czarnej porzeczki w perfumach i obawiacie się jej, to spokojnie, nie jest ona tu dominująca, czuć tylko dosłownie delikatną nutę wśród tych wszystkich bardzo ciężkich i intensywnych aromatów, także nie musicie się obawiać, że czarna porzeczka zdominuje ten zapach. Ale bardzo ciekawie tu czuć właśnie te wszystkie cytrusy w połączeniu z kwiatami, w połączeniu z nutami piżma, bursztynu. Zapach jest jak najbardziej właśnie taki słoneczny, bardzo przyjemnie się go nosi. Myślę, że świetnie się sprawdzi teraz na wiosnę oraz na lato. Nie mogę się doczekać, aby go założyć właśnie w takie ciepłe dni, letnie, słoneczne, gorące, ale też przede wszystkim w takie ciepłe i parne noce, ponieważ ten zapach może fajnie nas otulić swoim aromatem i muszę Wam powiedzieć, że odrobinę kojarzy mi się z zapachem, który już widzieliście u mnie na kanale.
Jest to zapach takiego mokrego krzaka z jaśminem i mogliście go zobaczyć, jeżeli nie, to zachęcam. Był to zapach Nasim. Jest to przepiękny zapach jaśminu, bardzo takiego kwiecistego, bardzo takiego wręcz bym powiedział realnego jaśminu. Czuć tam trochę duszności, trochę ja ten zapach opisałem w stylu takim, że właśnie powietrze po letniej burzy, gdzie padał deszcz, że gdzie ziemia zaczyna parować i my znajdujemy się wokół okwieconych krzaków jaśminu. Tak mniej więcej opisałem ten zapach i ta oto pozycja odrobinę mi się z tym kojarzy. Natomiast więcej tu mamy słodyczy, więcej tej kwiatowości i oczywiście cytrusów, natomiast gdzieś tam podobieństwo jest i jeżeli lubicie właśnie coś takiego świeższego, bardziej takiego przytulnego, mniej inwazyjnego, a jednocześnie chcecie wyróżnić się z tłumu, to wydaje mi się, że ta pozycja od marki Afnan sprawdzi się Wam bardzo dobrze. Ja z chęcią tego zapachu będę używał, bardzo mi się podoba. Jest to przede wszystkim taka kompozycja niezobowiązująca, bardzo lekka, zwiewna, słoneczna, właśnie bursztynowa, owocowo, cytrusowo, kwiatowa, z nutami drzewnymi, przyjemnie się go nosi i jest to zapach jak najbardziej unisex. Jest to po prostu bardzo taka neutralna kompozycja. Myślę, że świetnie się Wam sprawdzi zarówno dla panów, jak i dla pań. Tu nie ma najmniejszego problemu, żeby każdy z nas ten zapach mógł sobie nosić. No cudowny jest, powiem Wam, że przepięknie pachnie, bardzo go lubię i czekam po prostu na wiosnę, czekam na lato, ponieważ no ten zapach owszem można używać jak najbardziej, świetnie się sprawdzi w domowych pieleszach, po kąpieli, do snu, świetnie nas otuli, jest bardzo właśnie taki słoneczny, bardzo ocieplający, pozytywny. Można go nosić tak naprawdę o każdej porze dnia i nocy czy pory roku, natomiast ja z olejkami czekam na coś cieplejszego, dlatego że olejki świetnie wydobywają swoją moc i świetnie pokazują swoją potęgę w momencie, kiedy mamy ciepłą pogodę, w momencie, kiedy mamy rozgrzaną skórę. Trwałość tego zapachu jest bardzo dobra, jak w większości olejków od marek arabskich. Wiem, że są niektóre olejki, które dosyć szybko uciekają, natomiast tu jak najbardziej trwałość jest, projekcja na samym początku również. Z czasem ta projekcja trochę nam spada, natomiast trwałość tych olejków jest bardzo dobra, one są dobrze wyczuwalne. W momencie, kiedy się przemieszczamy, że tak powiem, mieszamy powietrze w pomieszczeniu, bądź po prostu wieje wiatr, a na przykład my idziemy I ktoś za nami spokojnie ten zapach wyczuje. Także projekcja na samym początku jest bardzo dobra, później trochę siada, natomiast trwałość tego zapachu jest bardzo dobra, bardzo ładnie jest on wyczuwalny praktycznie cały dzień. Z reguły olejki tak mają, ponieważ bardzo fajnie wżerają się nam w naszą skórę, dzięki czemu po prostu pachnie ona dłużej, skóra jest nawilżona, no i tak szybko nie parują nam te składniki. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać, czy znacie tę pozycję od marki Afnan. Będzie mi miło czytać Wasze komentarze. Dajcie znać, czy lubicie jakieś różne inne takie perfumy w formie olejków. Przede mną jeszcze nagranie dla Was recenzji kolejnych olejków perfumowych, tym razem z innej marki. Na razie nie zdradzę Wam jakiej, także piszcie komentarze. No i oczywiście, jeżeli film się podobał, to dajmy łapę w górę, klikamy subskrypcję, aby nic Wam nie uciekło. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie. No i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć.